Cześć, z tej strony Rashi, zapraszam na trzeci odcinek z mojej serii. Dzisiaj sobie porobimy znowu questy. Nie wszystko jeszcze udało się zrobić. Z tego, co widziałam, pojawiły się różne rzeczy na mapie. Ostatnio wykonaliśmy misję związaną z pokonaniem Kakashiego, drużynowym pokonaniem. A dzisiaj zrobimy może jakiś inny quest. Z tego, co widzę na mapie, tutaj na północy pojawiła się zielona kropeczka, czyli Treasure Box. Podejdziemy, zobaczymy, co to jest. I wykonamy jakiegoś questa, myślę. Też, o, Sakura. Ha! A czy możemy z nią pogadać? Chyba tak, jest to taka postać, że możemy. Okej. Z tego, co się zorientowałam, możemy... Nie tak. Możemy szybciej biegać. Co prawda zżera nam tą czakrę, no ale możemy biegać. Dobra. Treasure chest. Okej. Da się tu wejść? Nie złapię się? Dobra, ale... Pytanie, czy muszę mieć jakieś umiejętności. Było napisane wcześniej, że wiedziałam, że to nie jest na górze. Aha, nie mogę jednak chyba wejść. No dobra. Podejrzewam, że możemy to jakoś zdobyć, ale na razie nie wiem, jak zmienić postać. W sensie biegamy Naruto na razie, ale wątpię, żeby chodziło o to drzewko. Na górze też nic nie widzę. Fajnie było się jednak tam dostać. Jeszcze spróbuję może z tej strony. Dobra. Jak się uda, to się uda. O, ale wątpię, nawet jeśli ja tu wejdę, to ten budynek jest jeszcze wyższy.
Chciałabym to zdobyć, nie ukrywam. Może z tego budynku jakoś się da. Ale weź wejdź na ten budynek. Mam jeden pomysł, to sobie przejdę, zobaczę. Czy może z tego budynku jakoś się da w ogóle wejście do tego budynku tutaj? Chyba nie. No to szczerze mówiąc lipa. Nie mam na razie jakiegoś... No i chyba, żeby użyć tego skoku. O, ławeczka. Też ta ławeczka, huśtaweczka. No, spróbuję jeszcze. Tylko pytanie, czy on tak wysoko mi doskoczy. Wątpię. Ach, on tylko przeskoczy tam. O! No coś tam jest, coś tam jest. Oj, o, tak. Nie. Nie, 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 nie. To trzeba jakoś inaczej. No dobra. Pomyślę o tym, co tutaj zrobić, jak tu wejść. Bo z tego budynku, jak widzę, nie możemy. A tutaj się nawet nie ma szans. Dobra. To do przemyślenia w takim razie. A my zobaczmy sobie misję. Jak tu wygląda sytuacja. Dobra, co my tu mamy? Nie, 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 to bym chciała. Tu było teamwork.
No dobra. O Boże. <laughs> Okej. Dobra. 5 kotów. Myślę, że damy radę. Ale tam pamiętam było... Nie było coś z kotami. Łapali takiego kota. A, psy wyprowadzali. Tak, było coś takiego.
忍びの心得、移動の仕方をマスターするべし。
Jak zwykle jesteśmy niezadowoleni, widać. Ale dobra. O nie, znowu na czas. To są najgorsze questy dla mnie. No ale dobra, spróbujemy. Okej, uczymy się dopiero chodzenia po ścianach.
やったってばよ。
Aha, te koty nie uciekają. Wall jump. Mhm.
しゃ
Aha. Mhm. Nie, nie przeskakuj mi tego, no nie. Ten kot nie w tą stronę, w tą. No nie do końca o to chodziło, ale... Dobra. No chyba.
しゃ
Damy radę? Czy nie? Chyba nie.
影分身の術。
Dobra, dobra. Nie, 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 nie. Niechcący. Przepraszam. Dobra. Ja nie umiem z tego korzystać jeszcze. Nie, nie chcę tu. Weź mi to puść. Aha. Dobra. Dobra. Dobra.
影分身の術。
Dobra, to wykonałam poprawnie. Chodź, kitku.
やったってばよ。
No może one nie uciekały. Jakby uciekały, to by była jakaś dla mnie masakra. Dobra, trzeci. Okej, dobra. To, że uczymy się... Tak.
しゃ
To jest to samo miejsce. Dobra, dawaj Naruto. Trochę, że nie można tym rzucić. Byłoby szybciej.
へへ、捕まえた。
Śmieszne te koty. Okej, dobra, tu musiałam tego użyć. Dobra.
しゃ影分身の術。
Ten chyba poszedł najszybciej. A, i to chyba był ten kot nawet w mandze. W anime chyba też. Z taką kokardką. Nice.
任務成功だってばよ。
No dobra.
任務成功。
Okej. Dobra, trzeba to pozbierać. Scrolle są tu. Dobra, jesteśmy najbliżej tego składnika dla ziomka z Ichiraku, więc możemy to od razu zgarnąć. To gdzieś tutaj.
いいもん見つけた。
Algi. Dobra. Dobra, chodźmy tu. Scrolle ogarniemy. Ja właśnie później nie wiem, czy one znikają, czy nie. Ja wolę nie ryzykować w sumie. Tutaj. Dobra. No, że on sam to namierza. Nie muszę się jakby bardzo mocno zastanawiać. Nie wiem, ile muszę ich uzbierać, szczerze powiedziawszy. Coś tu zostało? Chyba nie. Dobra. No to w tamtą mańkę. O, okej. Dobra, momento. Jeżeli chodzi o tą skrzynkę. To skoro ja mogę takie wygibasy robić,
よっよっと。
to... Szczerze mówiąc, podejdę tam jeszcze raz. Nawet te wszystkie scrolle. Głośny ten dźwięk. Przestraszyć się można. Jak będzie głośno, to przyciszę następnym razem. O, dobra, i tu są chyba wszystkie. O nie. Dobra, ale to są chyba na dole. Tak.
Momento. Nic nie widzę. Nie, to nisko. Spróbuję tak jeszcze tam się dostać. Nie? Nie, no nie odpuszczę tego. Chcę to zdobyć. Ej, gro. Na pewno nie mogę stąd? Weź mi to przekręć. Dobra, spróbujemy. Aha, ale to jest nie fair. Dawaj, Naruto. Ej, nie złapiesz się. Dobra. No to lipa. Nie wiem jeszcze, jak to zdobyć. Tutaj jest ciężko skoczyć. A co dopiero... Dobra, spróbujemy. Nie wiem, czy nie spadnę, jak tak zrobię, ale spróbujemy. No ej! Gro. Dobra, chyba nie uda mi się w ten sposób. Nie, to jest za wysoko. Za wysoko, dobra. Okej, to mamy... Nie, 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 nie. Maggie, miło mi było, ale nie. Dobra, dobra. Jaką mamy kolejną misję? Nie, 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 nie. Czemu wychodzisz mi z tego?
No dobra. O Jezu. Dobra. Niech będzie.
忍びの心得、俊敏性を高めるべし。
No dobra. No bo... Okej, dobra, nie powiedzieliście, że to jest coś takiego. Okej, dobra. Ojejku. A czyli to różne przyciski będę musiała naciskać. O Jezu, nic nie widzę. Aha, nie. Nienawidzę takich eventów. <laughs> Dobra. Dobra, ale się udało.
いい 感じだってばよ。
Dobra. Uff.
任務成功だってばよ。
Dobra.
任務成功。
Jest! Mamy te niebieskie kwiatki chyba do tego typa. Znowu secret scrolle. Okej. Nie wiem, czy pamiętacie, ale był taki ziomeczek tutaj, co potrzebował niebieskich kwiatków. To mu go domu damy. Oddamy mu. Tak, Ninja Tools i na pewno 3 kwiatki mu były potrzebne. Dobra, dajmy mu. Nie, po to to zbieramy.
やったってばよ。
Okej. Miso. Mamy jakiegoś nowego questa. O, pojawił się. Podejdźmy sobie tam od razu. A, scrolle. Wiem, że się pojawiły nowe. Tak. Za moment zbiorę je. Natomiast nie wiem, czy dobrze biegnę. Mam nadzieję. Dobrze biegnę? O, prawie dobrze. Dobra, biegniemy, biegniemy. To mnie interesuje, ciekawi, co ja mogę z tym zrobić, ale chyba jeszcze nic na ten moment. Kto to? Kim jesteś? Randomixem, no dobra. The Rank Mission. Dobra. Dobra. A po prostu wzięliśmy od niego. Dobra, to teraz tak. Tutaj. Biorę te scrolle. Tylko nie wiem, z góry? Tutaj są. A, nie, tutaj jeszcze są. Halo. Tylko nie widzę gdzie. Dobra, na razie zbiorę te. Jezu, nic nie widzę. No tamtych nie zebrałam. No właśnie. Wracam tam. Dobra, przy okazji. To co prawda nie jest to, ale już skoro jesteśmy tutaj, może się to otworzy, zobaczymy. Mam nadzieję. Bo... Tak, to się otwiera. Okej, czyli te wszystkie inne drzwi z tym, tą wybuchającą notką, nie wiem jak to się nazywało. A to niech ja sobie... A, tu są, dobra. Chyba muszę wyżej wejść.
No dobra. To może jeszcze coś jeszcze dam radę zrobić. No dobra. W sumie to następnym razem zrobimy sobie tego questa a tutaj. A nie wiem, co tutaj mamy, ale zobaczymy. A tutaj. Kontrolowanie czakry. I myślę, że to z Sakurą sobie zrobimy. No i myślę, że to dzisiaj by było na tyle. Także dziękuję Wam serdecznie. Do usłyszenia i zobaczenia. Cześć!